Siemka, aktualna wartość portfela to szesnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt złotych. Miałem w piątek coś kupić, no i kurczę mi się zapomniało, także dopłaciłem w tym tygodniu kolejne dwieście złotych i na spokojnie albo w poniedziałek, albo po prostu w późniejszym terminie coś dokupię. No też nie piekli się, no nie piekli się. Niech sobie spokojnie ceny akcji spadają, to mi to w ogóle jeszcze bardziej pasuje. Najlepiej to w ogóle jakby tak spadało z trzy lata, to chociażbym zdążył upakować jakoś fajnie ten portfel. E, zerknijcie sobie na historię portfela od początku i możemy przechodzić do przeglądu. Pamiętajcie, że wszystko co zobaczycie i wszystko co usłyszycie w tym materiale to nie porada inwestycyjna. Zaczynamy od I K E. Toyota osiemnaście procent zysku, Neuca prawie osiemnaście procent zysku, Mangata prawie sześć procent zysku, Energy Fuels cztery procent zysku, Lockheed Martin siedem procent zysku, Pfizer jeden procent zysku, Stryker dziewięć procent straty, InPost trzy procent straty, X T B cztery procent straty, Wittchen trzynaście procent straty i Formas piętnaście procent straty. Następnie przechodzimy do zwyklaka. No i właśnie miałem w piątek dokupić albo Arlen, albo grupę Niewiadów. No, zawalony byłem przygotowaniami do świąt i niestety mi się zapomniało, także, no ale nic straconego, tak jak mówię, kupię sobie na spokojnie po prostu w inny dzień. Do rzeczy. Arlen osiemnaście procent straty, Grupa Niewiadów dwadzieścia cztery procent straty, no i Wittchen dwadzieścia pięć procent straty. Także najbliższe tygodnie będę poświęcał tutaj na zwyklaka, żeby po prostu to uśrednić. Ewentualnie może coś nowego dokupić, jak będzie okazja, bardziej takie, na takiego swinga, na coś takiego w krótszym terminie. No, chyba że będzie po prostu sporo kapitału, to może uda się nawet jeszcze na I K E coś wrzucić, chociażby w Strykera, który tam dziewięć procent straty ma, a w zasadzie dużo, dużo pieniędzy nie trzeba, żeby to fajnie uśrednić. Em, lub może w plany inwestycyjne, do których w zasadzie możemy od razu przejść. A w planach inwestycyjnych mamy tak: biotechnologia i genomika cztery procent straty, technologia i A I jeden procent straty, metale przemysłowe sześć procent zysku, energetyka dwa procent straty, krypto dwa procent straty, no i metale szlachetne prawie trzynaście procent zysku. A jak wejdziemy sobie tutaj w te metale, to można fajnie zobaczyć, że srebro zrobiło aż dwadzieścia cztery procent zysku, platyna prawie dwadzieścia trzy procent zysku i pallad siedemnaście procent. Także złoto nam zaniża wynik, bo zrobiło tylko trzy procent. Overall fajnie, ale ciekawe też, czy się doczekam tej korekty, żeby właśnie sobie tak mocno obkupić, bo w zasadzie to, e, dlaczego ja kupowałem na tym takim powiedzmy tam szczycie, e, to dlatego, żeby właśnie sobie to śledzić, e, gdy będzie spadek, żeby po prostu sobie dokupić. No. Partnerem odcinka jest X T B, a z kodem Determinacja możesz odebrać darmowy kurs o inwestowaniu. Pamiętaj, że koniec roku już tuż, tuż, A jeśli masz jakiś wolny kapitał, to może warto zastanowić się nad wykorzystaniem limitów na I K E, ponieważ niedługo się zerują. Więcej informacji w linku w opisie filmu. Dobra, I K E omówione, zwyklak omówiony i plany inwestycyjne też. No to teoretycznie powinniśmy teraz omówić, co się działo na portfelu, jakie ruchy były podejmowane w ostatnim tygodniu. No i już wspomniałem na początku, że no nie kupiłem nic, no żadnej dywidendy ani odsetek od wolnych środków też nie było. No to po prostu zakończyło się na wpłacie dwieście złotych i albo jutro, albo po prostu w późniejszym terminie coś kupię. Prawdopodobnie też coś jeszcze dopłacę. Myślałem w ogóle, żeby co tydzień starać się coś dodatkowo dorzucić, tak jakby do, do każdej aktualizacji. Ale czy będę miał na tyle kasy, to nie wiem. No tak jak już wcześniej wspominałem, ten grudzień po prostu jest ciężki i sami widzicie, już sami widzicie, że na ten moment od początku grudnia dopiero czterysta złotych wpłacone. A chciałbym chociaż dobić do tych minimum ośmiuset, no z tego względu, że po prostu żeby udało się zrealizować mój cel, czyli wpłacenie dwadzieścia pięć tysięcy złotych jakby z samych wpłat, nie jako wartość portfela, do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, życzę wam spokojnych i radosnych świąt, wszystkiego najlepszego. No i działajcie sobie tak powolutku, na spokojnie, nikt nas nie goni. Zostaw suba, jeśli jesteś nowy i chcesz zobaczyć, jak doprowadzam tak mały portfel do miliona złotych. Do następnego, cześć.